W jednym z poprzednich filmów mówiłam już o tym, że jeśli mężczyzna kocha, to wcale nie jest powiedziane, że będzie o tym mówił wprost. I z drugiej strony, jeśli mężczyzna jednak wypowiada wobec was słowa miłości, to też nie jest stuprocentową gwarancją, że naprawdę coś do was czuje. Przecież jest wiele przypadków, kiedy kobieta słyszała te wymarzone słowa, a mimo to mężczyzna i tak od niej odchodził. I to często po dość krótkim czasie. Dlatego zamiast skupiać się na obecności czy braku pewnych słów, lepiej patrzcie na czyny i działania mężczyzny. One powiedzą wam znacznie więcej niż jakiekolwiek słowa. Na przykład mężczyzna wyraźnie przyznaje się do miłości wtedy, gdy rozumie, czego wam potrzeba i daje wam właśnie to, czego pragniecie. Na jakieś święto może podarować wam niezwykły bukiet z jednej róży, ale na przykład książkę, o której mu wcześniej opowiadałyście. Książkę, którą bardzo chciałyście przeczytać, ale którą było niezwykle trudno zdobyć. Albo jeśli w rozmowie mimochodem wspomniałyście, że bardzo lubicie zaczynać dzień od filiżanki kawy, on to koniecznie zapamięta. A później, kiedy będziecie już sobie bliżsi, rano zaparzy ją i przyniesie wam prosto do łóżka. Takie właśnie specyficzne działania, które są ważne akurat dla was, mówią o tym, że mężczyzna naprawdę was słyszy. A to już znaczy bardzo wiele. On usłyszał, zapamiętał i zrobił to. Również mężczyzna przyznaje się do miłości wobec kobiety, kiedy przedstawia ją swojej rodzinie i przyjaciołom. Dla każdego mężczyzny taki krok jest bardzo poważnym etapem w rozwoju związku. Bo przecież nie przedstawi swoim bliskim kobiety, która podoba mu się jedynie powierzchownie i która dla niego samego nie jest naprawdę kimś bliskim. Sam fakt takiego działania świadczy o tym, że on chce widzieć was jako część swojego kręgu bliskich ludzi. Chce też, by inni w tym kręgu rozumieli, że jest szczęśliwy, będąc obok was. Można być pewnym, że taki mężczyzna ma wobec was bardzo poważne plany i zamiary. Mężczyzna również wyznaje miłość kobiecie, gdy jest gotów dla niej iść na kompromisy. On szczerze pragnie, abyście były szczęśliwe i dlatego czasami gotów jest nawet postawić wasze interesy ponad swoimi. Dlatego bardzo ważne jest doceniać mężczyznę, który potrafi zrobić to dla kobiety. Mogą to być jego decyzje nawet w drobnych, codziennych sprawach. Na przykład może ustąpić wam i zgodzić się na wspólne obejrzenie filmu, który bardzo lubicie, choć jemu niezbyt odpowiada. Albo może zgodzić się pomagać wam w obowiązkach domowych, jeśli wcześniej była to wyłącznie wasza strefa odpowiedzialności.
Oto kolejny czyn mężczyzny, który można odbierać jako wyznanie miłości. On dotyka was czule, bez podtekstu i oczekiwania czegoś więcej. Na przykład podchodzi od tyłu i obejmuje za ramiona, kiedy zamyślone stoicie przy oknie. Albo delikatnie bierze was za rękę i gładzi ją swoją dłonią. Albo budzicie się, bo on głaszcze was po włosach. Takie właśnie czułe gesty mężczyzna nie będzie wykonywał, jeśli nic do kobiety nie czuje. Kiedy to robi i nie oczekuje niczego więcej, to jakby mówił: jestem mężczyzną i dlatego trudno mi powiedzieć, że cię kocham. Mam nadzieję, że zrozumiesz tę wskazówkę. Kolejny czyn, który mówi o szczerych uczuciach mężczyzny wobec was, to sytuacja, kiedy macie jakieś zadanie lub problem do rozwiązania, a on sam proponuje wam swoją pomoc. Często nawet nie trzeba go o to prosić.
Mężczyzna widzi, że go potrzebujecie i od razu jest przy was. Następny moment.
Kochający mężczyzna nie będzie próbował zmieniać swojej wybranki. Akceptuje was dokładnie takimi, jakie jesteście, ze wszystkimi wadami. Można to zauważyć w jego zachwyconych oczach, kiedy na was patrzy. Albo w jego zadowolonym uśmiechu, kiedy uświadamia sobie, że jesteście obok. Ważne jest zrozumienie, że nawet takie proste gesty mogą bardzo wiele powiedzieć o tym, jak mężczyzna was traktuje i czy naprawdę coś do was czuje. Oto jeszcze jeden czyn, na który warto zwrócić uwagę. Przy podejmowaniu jakiejś ważnej decyzji kochający mężczyzna koniecznie skonsultuje się z wami. Nawet jeśli nie znacie się szczególnie na temacie rozmowy, bo on widzi w was towarzyszkę życia, a podjęta decyzja może dotyczyć was obojga. W każdym przypadku wasze zdanie ma dla niego znaczenie, ponieważ wy same bardzo wiele dla niego znaczycie.